Projekt dofinansowany z budżetu województwa podkarpackiego. Podkarpackie. Przestrzeń otwarta.
Przygotowany obrzęd żniwny ukazuje pracę rolnika, która dzisiaj jest niespotykana na naszych polach. Praca żniwiarza to nie tylko praca w polu, ale też przygotowanie do tych prac. Serdecznie zapraszam do obejrzenia obrzędu żniwnego.
Szanowni Państwo, przedstawiamy Państwu tradycyjny obrzęd żniwny z okolic Sanoka. Historie powstały na kanwie opowieści, wspomnień seniorek z miejscowości wsi Pakoszówka. Żniwa były kulminacyjnym elementem całorocznej pracy w polu. To od wielkości żniw zależało, czy rodzina przeżyje do następnego roku. Tradycja nadawała żniwom niemal sakralny charakter. To był pełen symboliki akt. I właśnie, mimo że praca w trakcie żniw była ciężka, przystępowano do niej z radością. Między innymi wyrazem tego były pieśni śpiewane podczas tradycyjnych żniw. W pierwszy dzień rozpoczęcia żniw wykonywano tak zwany zarzynek, czyli symboliczne ścięcie pierwszego snopka. Gospodarz wychodził w pole, ścinał snopek, który według tradycji zawieszał w stodole i ten snopek był nazywany szczęściarzem. Dziś niestety tradycja żniw zaniknęła całkowicie. To tak naprawdę od nas zależy to, czy będziemy to pamiętać, dlatego tak ważne dla nas stało się przypominanie tradycji żniw, tego, co się robiło w trakcie żniw, jak wyglądały przygotowania do żniw i cały obrzęd żniwny. Mamy nadzieję, że dzięki temu przypomnieniu będą Państwo mogli choć na chwilę przenieść się w te cudowne, dawne lata, gdzie nie było kombajnów, gdzie trzeba było kosić w sposób tradycyjny, naturalny, ale mimo wszystko były to piękne czasy. Dziękujemy bardzo. Zespół Muzyczno-Obrzędowy Pakoszowianie.
Kaśka, Kaśka, chodź tu!
Już idę, Matulu! Co tam?
Pogoda się robi. Ojciec już be- był popatrzeć na zboże, będzie robił zarzynek, pójdzie klepać kosę, a my się musimy do żniw naszykować.
No? Mamo, a my wszystko już mamy narychtowane.
O nie, Kaśka, wiesz ile mamy roboty. Ja tu będę robić ciasto na pampuszki, a ty idź weź y, wszystkie chustki, wszystkie y, zapaski, wypij ścierki też, bo trzeba nam w pole czyste, bo to tak wstyd z takim brudnym iść.
O. A ja? Ścierki też? Dobra, Matulu, ja zrobię pranie.
Wypierz to wszystko i potem mi przyjdź pomóc.
Dobra, Matusiu.
Ja Jaśka żeś tam gdzie nie widziała?
A Jaśku? Ha. Matula, jak rano wstał, tak żem go w ogóle nie widziała.
Jezu, co za utrapienie z tym chłopakiem.
Się tej wody będzie, woda będzie.
Matka.
Słoneczko raniuśko wstało, w okna zaświtało. Szykujże się, gospodarzu, zboże zaszumiało. Hej, doloż moja doloż, a mnie ręce bolą. Matuleńce pomóc trzeba, zrobić masło do chleba. Hej, doloż moja doloż, a mnie ręce bolą. Jak mnie mateńka prosiła, łobrządek zrobiła. Do żniw trza się łobgotowić, naszykować wiele. Nie puścił mnie ojciec drogi na pańskie zarobić. Hej, doloż moja doloż, a mnie ręce bolą. Matuleńce pomóc trzeba, zrobić masło do chleba. Hej, doloż moja doloż, a mnie ręce bolą. Jak mnie mateńka prosiła, łobrządek zrobiła.
Pochwalone, kumo.
A daj Boże, daj Boże.
Witajcie, co wy tak dzisiaj tak od rana jak na jarmarku?
A do żniw się szykuję. Pogoda ma być ładna i będziemy zaczynać.
A może by wam tak co pomóc, kumo?
A, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Trzeba masło zrobić. Tam jest wszystko przygotowane, tylko trzeba siąść i zarobić.
Dobra, dobra.
A witajcie, stryjanko.
A witaj ta Katarzyna, witaj ta.
O, ile roboty, ile matuś nazadawała.
A od rana to u was taki jarmark, cały tłum ludzi.
A no bo matuś mówiła, że do żniwa idziemy i roboty kupę trzeba i poprać.
No trzeba się zwijać, trzeba.
No, trzeba, cioteczko, trzeba.
Ale po żniwach to odpoczniecie.
A, stryjanko, tak mnie już ręce bolą. Ale no, zrobim, będzie z głowy.
Odpoczniemy, po żniwach wszyscy odpoczniemy.
Poczniemy.
Ojciec, a gdzie to Jaśko nasz? Weź go no tam zawołaj.
Jaśko! Jaśko, hono tu!
Co tam, ojciec?
Chodź tu, bo matka coś chce.
Co tam?
Gdzieś był tyle czasu.
A, krowom żem nadał siana i tak, żebym na tym sianie zaspał.
Ej, ta no matki, ona coś chciała.
Matulu, co żeś tam chciała?
A gdzie żeś to był?
A, krowom nadawałem, o, żeś pampuszki upiekła, daj jednego.
A idź pierłonie jeden!
Koń.
Świeci miesiąc, świeci z wieczora do rana. Nie mogę zapomnieć, nie mogę zapomnieć mojego kochania. Nie mogę zapomnieć, mój Boże jedyny, mojego kochania. Tam się zachmurzyło, gdzie zaświtać miało. Tam moje kochanie, tam moje kochanie z wiatrem uleciało. Tam moje kochanie, mój Boże jedyny, z wiatrem uleciało. Z wiatrem uleciało, popłynęło z wodą. A moje łzy w oczach, a moje łzy w oczach obeschnąć nie mogą. A moje łzy w oczach, mój Boże jedyny, obeschnąć nie mogą.
Doszliśmy na pole Matulu. Biedne ono jest, ale jakieś nasze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
W imię Boże, zaczynajmy.
W imię Boże. Zaczynamy. Zachodźże słoneczko, skoro masz zachodzić, bo nas nogi bolą po tym polu chodzić. Bo nas nogi bolą po tym polu chodzić.
Kosę poostrze, żeby się diabeł nie cieszył, że nas zmęczył.
Jeżeli chcemy przygotować element ozdobny składający się z trzech kłosów, robimy to w najprostszy możliwy sposób. Do wykonania wieńca najprościej użyć dratwy albo innego mocnego sznurka. To jest metoda tradycyjna. Aktualnie bardzo często, jeżeli dysponujemy innymi technikami, możemy użyć również klejów, zarówno klejów na gorąco, jak i innego rodzaju. Żeby wykonać element złożony z trzech zbóż, z trzech kłosów zboża, przygotowujemy sobie pętelkę z dratwy. Przez pętelkę przewlekamy kłosy zbóż. Oczywiście zostawiamy sobie krótkie ogonki i ściągamy to sznureczkiem. Następnie możemy to obie obwiązać i zakończyć guzkiem. Im mocniej to zwiążemy, tym lepiej się nam to będzie trzymało później. Musimy robić jak najwięcej związań i mocowań, żeby ten wieniec, który będzie niesiony, będzie przenoszony, nie rozsypał nam się. Pozbywamy się zbędnych kawałków sznurka. Możemy sobie zostawić do mocowania takie dłuższe kawałeczki. Teraz przygotowujemy drugi, drugą pętelkę i również na górze łapiemy. I to już zależy od nas. Możemy sobie tutaj na przykład troszeczkę rozszerzyć. Wtedy będzie takie bardziej zaokrąglone. I przeciągamy to przez pętelkę.
Wykonanie wieńca jest bardzo pracochłonne, ale efekt końcowy często zadowala i rekompensuje trud, który poświęcamy
Tak. Jest już na wykonanie.
do wykonania.
Oczywiście zawiązujemy. Te wszystkie wiązania, guzki potem będą ukryte, ponieważ musimy to zakryć zbożem, zakryć jakimiś elementami ozdobnymi, takimi jak na przykład bukieciki zatrwianu. Możemy sobie oczywiście zostawić te końcówki do mocowania. One będą ukryte, nie będzie, nie będzie ich widać w późniejszym etapie. Oczywiście oprócz zboża do wykonania wieńca możemy użyć różnego rodzaju traw, robiąc z nich różne elementy ozdobne.
To również możemy sobie przygotować wcześniej i później już tylko odpowiednio układać na konstrukcji. To teraz pokażemy Państwu, w jaki sposób, w najprostszy możliwy sposób, jak przymocować bukieciki zboża do stelaża. Oczywiście, tak naprawdę wypełnienie i dekoracja będzie zależała tylko i wyłącznie od tego, jak dużo mamy materiału, jak zapro-, zaprojektowaliśmy sobie nasz wieniec oraz od tego, jaki chcemy osiągnąć efekt finalny. Bierzemy sobie taki nasz bukiecik, przykładamy go do naszego stelażu. Już mam przygotowany kawałek dratwy i techniką tak w bardzo podobny sposób robię sobie pętelkę, przeciągam sznurek i mocuję mocno. Jeżeli to jest pierwszy, jak gdyby startowy bukiecik, mogę go również obwiązać po to, żeby nie zsuwała nam się ta dratwa. Im więcej damy sobie tutaj guzków, im więcej to zawiążemy, to wszystko będzie bardziej stabilne.
To, o czym warto wspomnieć jeszcze, jeśli chodzi o wieńce, to myślę, że trzeba powiedzieć, że nie, wieńce nie przygotowywały, nie przygotowywała tylko jedna osoba, było to przeważnie kilka osób właśnie albo z danej rodziny, bądź też z miejscowości. Każda osoba zajmowała się jakimś elementem danego, danego wieńca.
Tak naprawdę było to też, jeżeli było więcej osób, to było też okazja do spotkania się, do śpiewania, do wymieniania się informacjami. Po prostu no, do spędzania wspólnego czasu. Oczywiście do dekoracji możemy również użyć różnego rodzaju bukietów kwiatów, zbóż, malowanych zbóż i ziaren.